Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam dzisiaj zaszczyt przedstawić rządowy projekt ustawy wdrażającej zmiany przewidziane w programie Polskiego Ładu w zakresie podatków. Należą do nich m.in. podwyższenie do 30 tysięcy złotych, czyli dziesięciokrotne kwoty wolnej od podatku, podwyższenie do 120 tysięcy złotych, prawie o połowę progu podatkowego oraz obniżenie stawek ryczałtu dla strategicznych branż. W efekcie oznacza to brak podatku od osób zarabiających płacę minimalną i od 2/3 emerytów. Oznacza to również, że liczba osób płacących podatek według stawki 32% zmniejszy się o połowę, czyli aż o 620 tysięcy osób. To jest historyczna obniżka podatków, skorzysta na niej w przyszłym roku aż 18 milionów Polaków. Zmiany pozostawią w ich kieszeniach aż 16,5 miliarda złotych. To jest również ważny krok w kierunku budowy nowoczesnego, oczekiwanego przez podatników systemu podatkowego, takiego jaki działa na zachodzie Europy, w Niemczech, we Francji czy w Wielkiej Brytanii. Jaki to jest system? Taki, w którym nie ma znacznych różnic pomiędzy opodatkowaniem osób wykonujących tą samą pracę, takich, które różnią się tylko rodzajem umowy, którą zawarli z pracodawcą. To jest także taki system, gdzie, tak jak na całym świecie, niższy dochód opodatkowany jest niżej, a wyższy wyżej. Na koniec jest to system, który silnie wspiera inwestycje i innowacje zarówno polskich firm, jak i te realizowane przez zagranicznych inwestorów. Kto konkretnie skorzysta na tych zmianach? Skorzystają nie tylko pracownicy, emeryci i renciści, ale przede wszystkim przedsiębiorcy. To jest 16,5 miliarda złotych, które wróci do nich w wyniku zwiększonej konsumpcji i będzie stanowić paliwo dla ich szybkiego rozwoju. To jednak nie wszystko. Polski Ład w podatkach to przede wszystkim podatkowy restart gospodarki. To jest pakiet kilkunastu ulg i ułatwień stworzonych po to, aby wesprzeć nasz rodzimy biznes. I o tym chciałbym Państwu chwilę dzisiaj opowiedzieć. Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nie tylko my w Polsce, ale cały świat zmaga się teraz ze skutkami pandemii. Pandemia pokazała nam, jak kruche są łańcuchy dostaw, jak łatwo jest zakłócić handel między kontynentami czy przerwać produkcję. Dlatego już teraz wielkie globalne firmy decydują się przenosić centra swojej działalności do naszego regionu, tak żeby być blisko konsumentów z Europy Zachodniej. Wokół wielkiego biznesu tworzyć się będzie cały ekosystem ulg firm, które dzięki wielkim zamówieniom będą mogły się szybko rozwijać, rosnąć, z małych stawać się średnie, a ze średnich duże. To jest bardzo wielka szansa dla Polski, ale również wielka szansa dla naszych sąsiadów. Żadne z państw naszego regionu nie czeka biernie na wielkie międzynarodowe inwestycje. Przeciwnie, wszystkie kraje walczą o to, żeby inwestorzy wybrali ich kraj, walczą o to, żeby rodzime firmy w jak największym stopniu skorzystały z pojawienia się na rynku wielkich graczy.
My również chcemy dołączyć do tego wyścigu i mamy szansę go wygrać. Dlatego właśnie Ministerstwo Finansów przygotowało pakiet podatkowego restartu gospodarki. To są kompleksowe zmiany przepisów podatkowych. Ich efektem będzie zachęta dla wielkich globalnych graczy do postawienia na Polskę i znaczne ułatwienie rozwoju małego i średniego polskiego biznesu. Jak to konkretnie zrobimy? Po pierwsze, stworzymy już od początku przyszłego roku warunki podnoszące atrakcyjność Polski jako miejsca rozwoju firm. Regulacje, które przyciągną do nas kapitał ludzki i finansowy. Zachęcimy do Polski, przekonamy do Polski inwestorów, którzy to nas wybiorą jako miejsce do lokowania swoich firm i tworzenia nowych miejsc pracy. Zaprosimy również naszych rodaków do powrotu nad Wisłę, zaoferujemy im korzystne warunki powrotu oraz inwestowanie ich pieniędzy. Stworzymy także przyjazny klimat rozwoju dla biznesów rodzinnych. Po drugie, wdrożymy rozwiązania podatkowe, które przekonają do Polski bezpośrednio wielki biznes, specjalny serwis obsługi strategicznych partnerów, uproszczone procedury rozliczenia, a także elastyczne zasady reinwestowania i uelastycznienie możliwości kształtowania portfela inwestycji. To jest nasza propozycja dla tych, którzy właśnie teraz decydować będą o tym, czy ulokować swoje inwestycje w Polsce, czy w innym kraju naszego regionu. Po trzecie, ułatwimy firmom inwestowanie w innowacje i w produktywność, w przemysł 4.0, czyli te gałęzie gospodarki, które mają najwyższy potencjał i generują najwyższą wartość dodaną. Stworzymy zachęty do tworzenia nad Wisłą nowych technologii oraz do wdrażania nowych produktów. Będziemy wspierać unowocześnienie produkcji, inwestowanie w pracowników, konkretnie bezpośrednio w nich, czyli w ich nowe umiejętności, ale również wyposażenie ich w nowoczesne narzędzia, takie, które pozwolą im zwiększyć produktywność. Po czwarte, pomożemy firmom w zdobywaniu nowych rynków i w Polsce, i za granicą. Stworzymy korzystne warunki do połączenia sił pomiędzy biznesami, które z jednej strony poszukują kapitału, a drugimi tymi, które chcą lokować swoje środki w rokujące przedsiębiorstwa. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pierwszy segment podatkowej części Polskiego Ładu, podatkowego restartu gospodarki, to jest inwestycja w innowacyjny biznes. Chcemy, żeby każde stadium ulokowanego w Polsce procesu produkcyjnego wiązało się z podatkowymi ułatwieniami. Pierwszy z nich to są prace nad pomysłem na nowy produkt. Już teraz działa tam ulga badawczo-rozwojowa. Drugi to przełożenie pomysłu na język praktyki, któremu dedykowana będzie już od przyszłego roku ulga na prototyp. Dalej, w momencie uruchomienia produkcji przedsiębiorców powinny wspierać ulga na robotyzację i ulga na zatrudnienie strategicznych, innowacyjnych pracowników. Wreszcie niższą stawką opodatkowany być powinien dochód ze sprzedaży wymyślonych i wyprodukowanych w Polsce towarów. To da się osiągnąć dzięki uldze IP Box. I dlatego od przyszłego roku wszystkie te rozwiązania nie będą działać wobec siebie konkurencyjnie, tylko przeciwnie, równolegle do siebie, wzajemnie wzmacniając swoje działanie. Drugi segment to jest wsparcie rozwoju i ekspansji firm. Wraz z napływem do Polski kapitału, wielkich inwestycji, przed małym i średnim biznesem otwierać się będą nowe szanse rozwoju. Pojawią się inwestorzy, a wraz z nimi duże kontrakty. Chcemy, żeby Firmy z sektora MŚP w jak najwyższym stopniu skorzystały z pojawiających się na rynku nowych szans. Wiemy, że żeby to zrobić, będą musiały zainwestować w swój rozwój i w swój potencjał. Do tego będą potrzebowały po prostu pieniędzy i dlatego konieczne jest zbudowanie takiego systemu podatkowego, który będzie przyjazny inwestycjom, będzie tworzył wokół nich przyjazny klimat. Dlatego tworzymy rozwiązania, które efektywnie zachęcą biznes do reinwestycji zysków. Przede wszystkim będą to ulgi wspierające wejście polskich firm na giełdę oraz ulgi działające z drugiej strony, które zachęcą inwestorów do inwestowania w polskie firmy, w polskie startupy albo bezpośrednio, albo za pośrednictwem funduszy venture capital. Przewidujemy również ulgi podatkowe, które ułatwią restrukturyzację firm, która jest często kluczem do zwiększenia efektywności działania biznesu. Firmy powinny również efektywnie poszukiwać nowych rynków zbytu, tak żeby ich wzrost nie był ograniczony popytem krajowym. Tutaj pomoże ulga wspierająca ich krajową i zagraniczną ekspansję. Na koniec dla firm, które chcą maksymalnie zmniejszyć koszty obsługi podatku, przewidujemy znaczne zmiany w estońskim CIT-cie. Estoński CIT to jest brak rachunkowości podatkowej. To jest 0% podatku tak długo, jak firma nie wypłaca swoim udziałowcom zysków. Nowy estoński CIT, estoński CIT 2.0, to jest powszechnie dostępne uproszczenie. Będzie otwarte nie tylko dla spółki z ograniczoną odpowiedzialnością i akcyjnej, ale również dla komandytowej, komandytowo-akcyjnej, dla prostej spółki akcyjnej oraz dla spółdzielni. Bez względu na ich wielkość. Nowością jest brak powiązania wejścia w estoński CIT z obowiązkiem dokonywania inwestycji w ciągu najbliższych lat. Brak podatku na wejściu i wyjściu oraz, co najważniejsze, znaczne obniżenie stawki podatku. Mały CIT-owiec, czyli ten osiągający przychód do 2 milionów euro rocznie, wypłacając dywidendę, zapłaci od niej tylko 20% połączonego CIT-u i PIT-u, czyli prawie tyle samo, ile by płacił jako samozatrudniony samego PIT-u. I to pamiętajmy, bez konieczności zapłaty składki zdrowotnej. Także jest to jeden z najbardziej atrakcyjnych sposobów opodatkowania w ogóle funkcjonujących w polskim systemie prawnym. Trzeci segment dedykowany jest dużym inwestorom. Można sobie zadać pytanie, jak przekonać Elona Muska do zainwestowania w Polsce? Do tego, żeby podbijał kosmos we współpracy z polskim małym i średnim biznesem. Wielki biznes potrzebuje trzech rzeczy. Szybkiej informacji o wysokości podatków, które zapłaci od planowanej inwestycji, jak najmniejszej liczby formalności przy rozliczaniu podatków i niskiego opodatkowania. I to właśnie dajemy wielkiemu biznesowi w tym projekcie. Każdy, kto planuje w Polsce wielką inwestycję, czy firma polska, czy inwestor zagraniczny, dostanie od ministra finansów możliwość otrzymania interpretacji 590. Jedna decyzja, jedno okienko, jeden dokument, który obejmie wszystkie podatkowe konsekwencje inwestycji. PIT, CIT, VAT, akcyza, a nawet cło czy podatki lokalne. Jeden list żelazny, i 100% bezpieczeństwa w kontakcie ze skarbówką. Po drugie, chcemy, żeby rozliczenia holdingów były jak najtańsze, dlatego od przyszłego roku firmy należące do jednego właściciela nie będą musiały między sobą rozliczać VAT-u. Polska dołączy do grona 18 krajów Unii Europejskiej, które wprowadziły u siebie podatkowe grupy kapitałowe w VAT-ie. Co więcej, zniesiemy niekorzystne zasady wypłaty zysków z Polski do krajów poza Unią dzięki polskiej spółce holdingowej, nowej instytucji w podatku dochodowym. Firmy ze Stanów Zjednoczonych, z Japonii czy z Chin będą mogły korzystnie inwestować w Polsce bez pośrednictwa firm z Malty czy z Luksemburga. Ostatni segment naszej strategii to jest repatriacja kapitału. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nie ma mowy o szybkim rozwoju małego i średniego biznesu bez zwiększenia potencjału rozwojowego Polski. Można się spytać raz jeszcze, czego potrzeba polskiej gospodarce. Dwóch rzeczy: ludzi i pieniędzy. Za granicą mieszka prawie 20 milionów Polaków. Wyobraźcie sobie Państwo, co by się stało, gdyby nawet co dziesiąty z nich wrócił do Polski. Dlatego proponujemy pakiet zachęt dla naszych rodaków do powrotu do kraju ze zdobytymi za granicą umiejętnościami, doświadczeniami i kapitałem. Pracownikom i drobnemu biznesowi proponujemy ulgę na powrót, czyli PIT 0 dla powracających. Przedsiębiorców, którzy osiągnęli sukces za granicą, zachęcimy do przeniesienia do Polski miejsca zarządzania swoim biznesem. Dajemy im korzystne zasady rozliczenia zysków z interesów, które prowadzą w innych krajach. Z kolei gwiazdom kultury i sportu, naszym snajperom piłki nożnej, królom strzelców proponujemy korzystne warunki rozliczenia działalności sponsoringowej. Szanowni Państwo, to już od państwa zależy, czy Polska dołączy do globalnego wyścigu o wielkie inwestycje i czy stworzymy w Polsce podatkowy ekosystem, który umożliwi polskiemu biznesowi skorzystanie z szans, które się przed nim pojawiają. Przedstawiając powyższe, uprzejmie proszę Wysoką Izbę o przyjęciu projektu ustawy w wersji zaproponowanej przez rząd. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu ministrowi.